Wchodzę na chór. Organy gdzie są, gdzie wszystko jest. Proszę. Ja jeszcze pamiętam kościół tam w budynku ludowym, gdzie był. Tak, ja jestem urodzony we Wrzawach. Ja się nazywam Marek Andrzej Czajka. Wnuczek Leona Zioło-Kowala z Dąbrowy. Tam, gdzie teraz zawodniki młode mieszkają, tam chałupa była. Tu mama i ja się urodziłem. Za Sanem w Orzechowie rodzina cała była. W Pniowie mam grób weterana przez IPN. Tam bardzo często przyjeżdżam. Stanisław Rosowski, co 2 lata temu był awans pośmiertny na stopień oficera przez pana prezydenta Andrzeja Dudę. Uroczystości. Także tutaj się trochę trzymam. I ten namiot to jest mój. Jakiś dźwięk taki kontrolny, żeby tak był. Dziękuję. Ja w Gdańsku jak się chowałem.